Cześć ziomeczki, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii e, Zagrajmy w Outlast, tak, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie e, w dość nietypowej grze. A dlaczego nietypowej? Ponieważ no nie jest w moim guście, nie lubię takich gier, kurde, aż się boję wręcz, jak już czytam ten napis, jak już słyszę tą muzykę, no ale niestety trzeba było spróbować czegoś nowego, a nie tylko grać w te metiny, nie metiny. No to sobie poprowadzimy fajną, ciekawą, straszną serię z Outlasta. Dobra, no to, no co, to możemy zaczynać. Tak, wybaczcie, że bez kamerki, no ale niestety tą kamerkę z internetu, tą internetową normalną co mam, to ja to tylko będę używał na live albo na co, bo ona strasznie laguje, to byście tam, to, to będzie się nieprzyjemnie oglądało. A bym miał aparat, żebym to potem wrzucił, to jakoś tam zrenderował. No ale niestety siostra, siostra gdzieś e, straciła e, kabel przejściowy do komputera i by nie było jak przesłać, no niestety. Taka sytuacja, no. W następnym odcinku postaram się, e, w lepszym oświetleniu oczywiście, też nagrać z kamerką, dobra. No damy sobie poziom trudności normalny, bo po prostu... Wie, wie, na więcej mnie nie stać, dobra. Outlast zawiera sceny przemocy, treści erotyczne oraz wulgaryzmy. Baw się dobrze. Fajnie. Przy pornolach się będę dobrze bawił. <laughs> Dobra. <laughs> Znaczy no... Wiecie jak to jest. Tylko nie wiem, czy to jest ta pierwsza część, czy to jest Whistleblower właśnie.
Agriculture Commissioner
Tak, pierwsza część Outlasta, czyli mamy
patterns were to blame for livestock.
pierwszą część, a po pierwszej części będzie ee, chyba druga.
To attend this
Drugą sobie nagram. <laughs> Fajnie będzie.
late tonight, you may see some
Tu widzimy ten środek psychiatryczny. On trochę wygląda jak kościół, no ale pozory mylą.
the
To jedziemy sobie auteczkiem. Tutaj radio F M
box, elder box,
tysiąc siedemdziesiąt dziewięć.
doors between
Da się ruszać albo co tym autem zastopować, albo gdzieś. Widzę, full paliwo sobie zatankował ziomek. Pięknie. Ja pierdzielę, już mnie... Uuu, ciary przechodzą jak, jak, jak ja tu wjeżdżam.
Mhm. Mount Massive. Psychiatric, psychiatryczny ten. Ośrodek dla psychicznie chorych. Dobra, już na miejscu jesteśmy. Dawaj ręczny, wyłącz. Wszystko wiesz, co tam masz. Notatki. E, nawet ich nie będę czytał, bo mi... Baterie. I kamera. Pięknie, kurwa. Z kamerą będę chodził. Dobra. Mamy dwie baterie. Tutaj mamy press, tutaj mamy... What? A na którym to się wyłączało? Ten noktowizor. Bo ja do końca nie pamiętam. Ja pierniczę. Już to przeraża, ja. Pięknie. Gramy pierwszy raz na prawej, a na F. Dobra. To kamerujemy. Właśnie sprawdzimy, czy tutaj coś jest, albo... Albo co. Tu, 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 nic nie ma, dobra, tu się da kucać, żeby iść. A gdzie się skacze? Na spacji? Dobra, na alt coś robi? Nic. Na shifcie się biega, dobra. Nie no, żeby te, te całe sterowanie ogarnąć. Dobra, pomału będziemy otwierać. Kurwa, ale hałasu narobiłeś, ziomek. Ostrzegam was, że w tym odcinku, a czy w tej serii mogę nie... Kurwa mać. Pięknie zaczyna się. Że w tym, że w tej serii mogę nieco przeklinać, nerwować, krzyczeć, więc no jak każdy ten, kto nagrywał Outlasta, to oczywiście miał takie takie zachowanie. Ja oczywiście też będę miał. Ja pierdzielę, ten ludzik w tym oknie już mnie tam wystraszył. Widzieliście go? Kurwa. Jak tam nie, nie wiem teraz, gdzie ja mam iść. A. Pięknie. Zapisywanie. Tutaj mamy drzwi. Oczywiście znam trochę ten początek. Jak każdy chyba. Bo oglądałem tam serię z Outlasta, to tam będę wiedział, gdzie tutaj na początku chodzić. Wszystko. Dobre, dobre, dobra. Którą mamy godzinę, muszę wam powiedzieć. W nocy tego się nie, nie ten, nie odważna grać. Mamy szóstą szesnaście. Jest trochę ciemno, cicho też jest, bo mam zamknięty pokój, okna, okna zasłonięte, wszystko. To raczej... O, aha. No, to raczej nie powinno być nie strasznie. Dobra, o kurde, ale koleś. Dobra, to ruszamy. Pierwsze piekło się zaraz będzie zaczynać. Kurwa, tutaj. Jezus!
To jest najgorsze. Z tym noktowizorem. Przeszukujemy wszystko. Żeby jakieś baterie znaleźć, bo tutaj baterie to jest niezbędne właśnie. Kurwa, nie zamykaj. Uhuhu. A tu się wychyla tak. I tak, dobra. Byle już wiem to. O co chodzi. Kurwa mać, Jezus! Jasny gwint. Nie strasz. Ja pierniczę. Hmm, dobra. Tu nic nie ma. Kurwa, no ten telewizor zasrany przestraszył. To też nic nie ma. Uuu, ale wyglądamy, ale ziom. Klata jak pirata. Dobra, przechodzimy. Będziemy nagrywać wszystko na YouTube. Nic nie ma? Nie, nic szczególnego chyba. Nie, dobra, nic nie ma. Możemy iść. Coś mamy? Tak, notatki. Nie wiem, czy to trzeba zbierać w ogóle. Trzeba zakład psychiatryczny mod massive. Dobra, pierwsza misja. Pierwsza mission. Ech. A, dobra. Kurwa. Haziel! No ktoś do kibla chciał iść po prostu. No i nie, nie chcę, żebyśmy mu prze, przeska, prze, przeszkadzali. Kurde. Przeszkadzali. Co to było? Ja pier... Ktoś ma grubą srakę w tym kiblu, że tak trzaska. Na pewno. Okej. Okay. Uch, do kanału. O, tu możemy wyjść, albo co? Kurwa! Ja... No ziomek po prostu szukał papieru toaletowego. Nie miał się podetrzeć, albo sraka mu poszła. Pięknie, zapisywanie. Już wam mówię, tego początku tu nie pamiętam, bo tam od tamtego kanału co wszedłem i po prostu ja już nie ten. Nie wiem gdzie już iść. Nie wiem ogólnie co się stanie. Hmm, tu się da jakoś... Albo się zbugował, albo co. No niestety się nie da. Tu mamy recepcję. Jezus!
Kurwa mać. Sorki, bo mi się coś włączyło, taki mini lag. Chwila, chwila. Komputer się pewnie też przestraszył. Chwila, chwila, no nie laguj. Już. Sorki, taki mini lag. Ja pierniczę! Fajnie, trupy. Ja pierdzielę! Jak to było tylko minimalna dawka tego strachu w Outlaście, to ja nie wiem co to... Ja się boję, co będzie dalej.
The variants. You can't fight them.
Tutaj zamek jakiś... Jezus, kurwa, kolejny.
You have to hide. You can unlock the main doors.
Wydostali się wszyscy.
Security control.
Wszystkich zabili odmieńcy. Nie możesz z nimi walczyć. Musisz się ukryć.
You have to get the fuck out of this terrible
Frontowe drzwi można otworzyć w pomieszczeniu ochrony. Lepiej stąd natychmiast spie... idź. Uciekaj! Sprawdź ośrodek, kurde, jak odmieńcy jakieś tu są. <clears throat> Nie, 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 nie. Żeby od razu pierwszy zgon w pierwszym odcinku, to to jest, kurde, porąbane. Chyba musimy tu przejść. Co? Jezus, kurde mać! Puszczaj mnie, gnoju!
And who are you?
Ale jaki on jest cichy, on jest taki gruby, on jest taki cichy. Prosiaczek. Sam jesteś prosiak grubas zasrany. Gruby jebany.
I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Jestem Pako, youtuber największy, miło mi.
Guard your life, son.
Z kim mam przyjemność.
You have a calling.
Rozumiem, miłosierny Boże, zesłałeś mi apostoła. Chroń swe życie, synu, bo zostałeś powołany. Będę wam czytał niektóre dialogi, bo to tak fajnie. Żebyście nie musieli czytać. Dziękujcie, że będę wam czytał dialogi, nie ma za co. Lubię nawet czytać te dialogi, bo się wtedy bardziej wczuwam w to maksy. I to właśnie jest źle. Się wczuwam bardziej. Ah, ucieknij z, psych... z psychiatryka. Dobra. Ludzie, coś czuję, że ja chyba kończę odcinek. Nie, to jest za dużo wrażeń, jak dla mnie.
A nie chcę wiedzieć, co mnie spotka dalej, więc no i co? No to ja się z wami żegnam. W kolejnym odcinku yy, będzie kamereczka. Tak ludzie, ogarnę dla was kamerkę. Muszę tylko znaleźć ten, yy, ten kabel przenośny, żeby to potem wysłać na kompa. No jak wyślę, to to potem zmontuję i tak dalej. Dobra, no to co, ja się z wami żegnam. Ten ziomek też się z wami żegna, ale niestety lagi muszą być. Sorki, bo tak kom komputer chyba się boi, albo jest przegrzany, bo od rana chodzi. A jutro do szkoły. No ludzie, dobra. To lagi, czekajcie, lagi ustaną, dobra. No to ja się z wami żegnam jeszcze raz. Subskrybujcie, jeżeli chcecie więcej Outlasta. Oczywiście łapkujcie do góry, żeby było na leki, na lekarstwa, na jakieś syropy, na jakieś leki uspokajające, żebym to nagrywał. No i co? No i spotykamy się w kolejnym odcinku, który będzie być może jutro. Zobaczę. No to trzymajcie się, cześć!